Sylwia, powiedz mi, masz piękną sylwetkę. Jak utrzymać albo wyrobić sylwetkę idealną na wakacje?
Myśleć wcześniej. <laughs> Ja jestem chociaż, wydaje mi się, że jestem trochę innym przykładem niż wszystkie, ponieważ większość życia walczyłam z sylwetką, mam niedoczynność tarczycy, więc mi jest temat znany od tak naprawdę dwudziestego roku życia. Że większość, pomimo że trenowałam dwa razy dziennie, to zawsze musiałam pilnować tej diety. I uważam, że, po, że właśnie dzięki temu, że pilnowałam tej diety całe życie, to teraz spijam z tego śmietankę, że tak powiem. Ponieważ e, teraz, powiem szczerze, nie dbam bardzo o dietę. Ćwiczę dużo, ale to po prostu uwielbiam ruch. On sprawia, że według mnie moja głowa dobrze pracuje. E, e, jak miałam ostatnio właśnie taką operację w szpitalu, nie mogłam miesiąc ćwiczyć, to, to nie miałam siły, nie byłam rozleniwiona, mało mi się coś chciało, nawet miałam według mnie więcej smutnych myśli niż tych pozytywnych, właśnie bo nie było sportu. Więc uprawiam sport, żeby pozytywnie było. E, ale mm, wydaje mi się, że teraz jakby mam efekty tego, że całe życie trzymałam dietę. A jeżeli dla wszystkich taką radę mogę dać, no to oczywiście tylko ten deficyt kaloryczny i nie głodzenie się, tylko trenowanie. Że według mnie lepiej troszkę więcej poćwiczyć i więcej zjeść, żeby ten mięsień zbudować, niż się głodzić, bo jeżeli będziecie się głodzić, no to to szybko wróci. No i też jestem przeciwnikiem stosowania tego Ozempiku. To też jest teraz modny temat, żeby stosować Ozempic. Nie wiem, możliwe, że nie będzie żadnych efektów ubocznych kiedyś, ale no według mnie będą i, i przerażające jest to, że tak wiele gwiazd stosuje ten Ozempic, chudnie dzięki niemu, a mimo, że tej cukrzycy nie ma.
No właśnie, bo to w sumie jest tylko stosowane w niektórych przypadkach, aby ładnie wyglądać.
Tak, tak, tak. Nie chcę wprowadzać w błąd, ale jedyne co słyszałam o Ozempiku, no to, to jest dla osób na cukrzycę. I on ogranicza łaknienie. Podobno jak się bierze Ozempic, to w ogóle się nie czuje głodu i przez to te osoby chudną. No i jest wiele gwiazd, które naprawdę schudły, wyglądają top, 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 ale no zobaczą, co, co będzie dalej, tak? Jak ja bym miała, nie wiem, rozwalić sobie cały, cały metabolizm i nie wiem, jeszcze tfu, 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 dostać cukrzycy za to, że biorę leki na cukrzycę, nie mając jej, no to, no to jest to straszne.
Wspomniałaś o tej diecie. Jak ona wyglądała właśnie?
Dietu, dietu mnie było tyle.
A ta najlepsza?
Eee, najlepiej.
Która ci pomagała?
Mhm. Na pewno dieta zrównoważona. E, jako, jako mała dziewczynka, znaczy jako nastolatka, to też od, od razu przestrzegę Was. Próbowałam diet kopenhadzkich, białkowych, e, naprawdę tam samo białko schudłam tak, że wyglądałam top, ale no sobie rozwaliłam metabolizm. Potem, potem no wejdę w szczegół, ale w ogóle się nie mogłam załatwić, więc musiałam rozbudzać ten metabolizm. E, potem byłam na diecie tarczycowej, żeby nie łykać leków na tarczycę, jadłam nieprzetworzone jedzenie, więc każde mięso musiałam upiec. Mogłam jeść tylko kaszę gryczaną i bataty, naprawdę. A potem poszłam do dietetyka takiego typowego mm, sportowego.
który mi odważył liczbę węglowodanów, białka i, i warzyw na posiłek. No i, no i tłuszcz oczywiście, ich było mała ilość. No i to chyba najlepiej na mnie zadziałało, bo rozbudziło mój metabolizm. E, a, Orełko do mnie przyszło. <laughs> Piesek, piesek Oreo, tak.
Piesek.
E, I jeszcze co najbardziej mi pomogło, to, to jak po Love Island już setki lat temu, przytyłam bardzo. Ale wtedy to był już okres, kiedy nie trenowałam i wiedziałam, że nie muszę, nie muszę chudnąć, więc zaakceptowałam fakt, że jest okej. I z, taką, z takim brakiem presji, że nie muszę schudnąć, ale fajnie by było, najłatwiej się chudnie, bo gdy nałożymy sobie za dużą presję, to zawsze jeżeli dojdzie do tego, nie wiem, niedzielnego obiadu albo zamówicie sobie pizzę po imprezie, to jak nie możecie zjeść, to zjecie zawsze o ten kawałek więcej, żeby się tak nachapać tym. A jeżeli macie w głowie, że nic nie musicie, że nie musicie się odchudzać, że wyglądacie okej, to wtedy skończycie jeść wtedy, kiedy wy jesteście najedzeni. No i teraz na przykład, jeżeli utrzymuję wagę, nie czuję presji, to zjem na przykład dwa kawałki pizzy, a jak yy, uważałam, że muszę się odchudzać, jadłam cztery, bo się po prostu obżerałam.
Okej. Czyli w sumie nawet można powiedzieć, że cię dopada taka bulimia, taki wilczy apetyt?
E, tak, ale to e, ja tam kiedyś o tym mówiłam, ale też jak miałam około dwadzieścia pięć lat, to miałam bulimię niestety. E, te moje wszystkie diety i ta, ta pogoń za tą idealną sylwetką e, niestety doprowadziła mnie do bulimii. Z psychiatrą wyszłam z tej bulimii. Na szczęście się udało, na szczęście jest takie wsparcie medyczne, ale tak, był to okres um, kiepski.
A co ze słodyczami? Czy cię kusi w ogóle, aby jeść słodkie? A, a podczas diety mogłaś w ogóle jeść słodkie, czy nie?
No, trzeba ograniczać na pewno cukier. Teraz fajnie, że jest bardzo dużo zamienników cukru. No jest ten erytrytol, teraz fajnie, że już nie, nie tylko słodziki, ale są też cukry, które się tam nie przyswajają. Nie jestem dietetykiem, więc jeżeli coś tam kręcę, to przepraszam, ale jest dużo słodkich rzeczy, które nie mają w sobie cukru, więc to jest fajne, no ale jednak warto go unikać. A u mnie jest tak zabawnie, że kiedyś uwielbiałam słodycze i byłam w stanie zjeść w napadach trzystogramową milkę i w ogóle nie było mnie dobrze. A teraz powiem szczerze, przestałam lubić słodkie. E, może ktoś powie, że, <laughs> że to nie działa, ale u mnie to zadziałało. E, wykupiłam sobie kiedyś, obejrzałam w internecie afirmację na, na coś. No nie wiem, na afirmację na dużą ilość pieniędzy, afirmację koniec ze słodyczami. No i ja zaczęłam słuchać afirmacji, że nie lubię słodyczy. No i przestałam jeść słodycze. <laughs> Hit i, i, e, jak każdemu to opowiadam, no to się śmieję, ale rzeczywiście nie mam w ogóle ochoty na słodkie.
Nie no, hit.
Zjem czasem, tak? Zjem jakiś sernik, lubię sernik, ale nigdy nie przyjdzie mi do głowy, ale bym zjadła coś słodkiego. Ze słodyczy to lubię pizzę z podwójnym serem i pepperoni.
A właśnie, jak to jest z fast foodami? Też ograniczasz, y, czy normalnie jadasz?
E, Wydaje mi się, że przez to, że uważam, że mogę, to ich prawie w ogóle nie jem. Lubię czasem zjeść pizzę, bo też bardzo lubię włoską kuchnię, ale do McDonalda raczej nie chodzę, może na kawę, bo lubię. E, kebab, może kebab, ale hot dogów też nie. Staram się nie, bo wtedy też ja się czuję taka ociężała, śpiąca, nie mam siły do działania.